Leszek Szymowski, witam Państwa bardzo serdecznie w moim programie O co chodzi? Idą kolejne podwyżki cen. Tym razem więcej zapłacimy za wywóz śmieci. I to jest sprawa, która potwierdza aż dwie niezwykle trafne diagnozy na temat socjalizmu. Pierwszą no to oczywiście diagnozę Stefana Kisielewskiego, że socjalizm jest to ustrój, w którym bohatersko pokonuje się problemy nieznane w żadnym innym ustroju. A drugą definicję Aleksandra hrabiego Fredry, że socjalizm każdemu równo nosa utrze, bogatych zdusi jutro, a biednych pojutrze. Bo oczywiście na podwyżkach cen śmieci najgorzej wyjdą nie najbogatsi, tylko najbiedniejsi, bo to ich portfele, ich budżety domowe te podwyżki dotkną w największym stopniu. Afera ze śmieciami nie jest aferą finansową, tylko jest aferą systemową, bo wszystkie problemy, absolutnie wszystkie, jakie mamy z wywozem śmieci, zwłaszcza jakie mają mieszkańcy domów wolnostojących albo domów szeregowych, to są problemy stworzone przez system, kretyński system. System, który w 2013 roku, a więc za rządów Platformy Obywatelskiej, postanowił przejąć państwową kontrolę nad śmieciami, nad całym procesem wywozu śmieci, tam oczyszczania miast, utylizacji opadów, etc., etc., etc. Wcześniej funkcjonowało to na zasadach wolnego rynku i jak to funkcjonowało, to ja się przekonałem sam, kiedy się w 2008 roku wprowadziłem do domu pod Warszawą, w którym teraz mieszkam. Tam wtedy oddawano dużo domów na tym osiedlu, więc pojawiło się dużo ulotek oferujących usługi dla mieszkańców tego osiedla. Jednym z nich była oferta firmy zajmującej się wywozem śmieci. Ja zadzwoniłem na numer podany w ulotce, odebrała sympatyczna pani, która umówiła wizytę u mnie w domu z młodym człowiekiem, przedstawicielem tej firmy. On przyjechał, dał mi do podpisania umowę. Okazało się, że ja tam miałem wybrać, jak często ode mnie mają odbierać kontener ze śmieciami i proporcjonalnie do tego płacić. A następnie, gdyby mówił mi tutaj przesympatyczny, przeuprzejmy młody człowiek, gdyby tutaj pan miał w domu jakieś imprezy, jakieś remonty, to po prostu proszę wcześniej zgłosić i my przyjedziemy wtedy dodatkowy odbiór śmieci zrobić i panu wystawimy rachunek. Śmieszne pieniądze kosztowały wtedy chyba, nie wiem, 19 albo 20 zł jednorazowe takie odebranie śmieci, więc miesięcznie mnie to kosztowało kilkadziesiąt złotych.
I funkcjonowało to przez lata znakomicie, bo wszyscy sąsiedzi sobie chwalili współpracę z tą firmą od wywozu śmieci, nawet do tego stopnia, że kiedy na osiedle wprowadziło się sporo małżeństw z małymi dziećmi, oni wyjeżdżali rano, to poprosiliśmy jako wspólnota osiedlowa tą firmę od wywozu śmieci, żeby panowie przyjeżdżali wcześniej, czyli no powiedzmy przed 6:30 albo później, żeby nie tamować ruchu, jak ludzie wyjeżdżają do pracy czy z dziećmi do szkoły. Oczywiście firma się zgodziła, nie było z tym żadnego problemu i w ogóle nie było żadnych problemów. Po prostu każdy wyrzucał śmieci, te śmieci były odbierane, dostawał fakturę, którą płacił i żadne problemy nie były. Nawet relacje między mieszkańcami a tą firmą układały się znakomicie, a jeśli by się komuś układały źle, to mógłby tam skorzystać z oferty jakiejś innej firmy, która działała mniej więcej podobnie. W lipcu 2013 roku rząd Platformy Obywatelskiej, który to rząd ja też uważam za nieszczęście Polski, wpadł na pomysł, żeby zabrać ten sektor usług z wolnego rynku i żeby w całej Polsce odbieraniem śmieci zajmowały się gminy. No w dużym skrócie gmina musiała potem wyłonić w ramach przetargu usługodawcę, czyli firmę zajmującą się wywozem śmieci. No tak się jakoś składa, że te warunki przetargów stworzono w taki sposób, aby wygrywała je konkretna firma niemiecka. Zwróćcie Państwo uwagę, kto się w Polsce zajmuje wywozem śmieci. I to jest w ogóle afera sama w sobie. Kto, w jakich okolicznościach doprowadził do wyrzucenia z polskiego rynku drobnych firm zajmujących się wywozem śmieci? Nie znamy odpowiedzi na to pytanie, ale wiemy, że w ten rynek weszły firmy niemieckie, a przecież rząd Platformy Obywatelskiej, no słusznie zupełnie, był definiowany jako ten rząd szczególnie sprzyjający Niemcom. Można tutaj do jakichś spiskowych wniosków dochodzić, ale zostawmy wnioski, skupmy się na faktach. Jakie były rezultaty tego? No, rezultaty były tego dokładnie takie, jakie są zawsze wtedy, kiedy państwo wchodzi w sferę działania wolnego rynku i niszczy ten wolny rynek na rzecz usług świadczonych pod nadzorem biurokracji. Otóż od tego momentu my, mieszkańcy osiedla, przestaliśmy płacić prywatnej firmie, a zaczęliśmy płacić gminie. To gmina bierze pieniądze za wywóz śmieci i gmina te pieniądze potem płaci firmie, która wygrała wcześniej przetarg. Jakie to miało znaczenie? Ogromne, dlatego że taki Właściciel, może nie właściciel, ale szef firmy, to musi mieć dobre układy z władzami gminy, a nie z klientem. Klienta, czyli właściciela domu, taka firma od śmieci może mieć głęboko w dupie, co obserwuję na swoim przykładzie i nie tylko ja. Myślę, że ci Państwo, którzy mieszkacie w domach jednorodzinnych czy w domach szeregowych, a także ci Państwo, którzy jeździcie samochodami po większych miastach w Polsce, widzicie skutki tego, bo jakie są tego skutki? No skutki są takie, że konsument przestał decydować o wywozie śmieci. Ja nie mogę teraz, prawda, zadzwonić do firmy wywożącej, żeby mi zabrała śmieci na przykład po remoncie domu. No, muszę czekać, prawda, te śmieci albo magazynować u siebie, albo w okolicach kosza na śmieci. Absurdalny problem, który nie istniał, zanim nie stworzono tego systemu, prawda? Nie mogę wybrać sobie rozmaitych dni, nie mogę sobie zdecydować, czy ja chcę, czy ze względu na to, ile osób u mnie mieszka, to ja chcę, żeby mi śmieci odbierano raz, dwa czy cztery razy w miesiącu, no bo po prostu kiedy przyjeżdża śmieciarka, zabierają wszystkich, także od tych, którzy na przykład są na wakacjach, albo są na feriach, albo mieszkają samotnie. W ten sposób ktoś, kto mieszka w domu sam, płaci tyle samo, co na przykład 4- czy 6-osobowa rodzina. Zupełny absurd. No ale tego problemu też wcześniej nie było. Trzeci problem to jest zachowanie panów śmieciarzy. Kiedy firma prywatna zajmowała się wywozem śmieci spod mojego domu, to ci kierowcy byli bardzo uprzejmi, wzięli śmietnik, potem go odłożyli na miejsce, tak jak stał. Jeżeli leżały jakieś siatki obok przygotowane do wywózki, też to brali, problemów nie było. Teraz, prawda, często mam taki problem, że przyjeżdża ta ekipa, potem mi rzuca na środek bramy ten kosz, ja muszę wychodzić, go przestawiać, bo żadne uwagi do tych panów nie docierały. Albo gdzieś go tam na środku drogi zostawi, co wzbudza niechętne komentarze moich sąsiadów, których nawiasem mówiąc, którzy narzekają na to samo. Pamiętam takie widoki, jak wjeżdżałem na osiedle i ileś tam było nieestetycznie, nieładnie porozrzucanych klubów na śmieci. Też jest to problem stworzony, bo wcześniej go nie było, bo wcześniej po prostu gdyby coś takiego miało miejsce, to ja czy dowolny inny konsument zmieniłby po prostu firmę wywożącą śmieci i tak dalej. Kolejny problem, który powstał, to jest straszliwie duża aktywność ciężarówek, tych śmieciarek. Prawda? Z nimi nie da się teraz dogadać, żeby na przykład tylko w nocy zabierali śmieci. Oni zabierają nie wtedy, kiedy konsument chce, tylko wtedy, kiedy oni chcą. W związku z tym bardzo często, zwłaszcza na tych osiedlach pod Warszawą, tworzą się potworne korki rano, kiedy nie ma jak wyminąć takiej śmieciarki, nie ma jak wyjechać. Tych śmieciarek jeździ bardzo dużo, bo prawda, okazało się, że śmieci się dzieli, więc jedne śmieci odbierane są tam jednego dnia, drugie w drugiego dnia, trzecie w trzeciego dnia. Potworny bałagan wynikający tylko z tego, proszę Państwa, że Imbecyle rządzący w 2013 roku Polską wpadli na pomysł, że przekażą, zlikwidują wolny rynek w zakresie wywozu śmieci i przekażą to gminom. Dla gminy jest to pretekst, żeby podnosić opłaty. No bo co robi gmina, jak chce więcej ściągać z nas pod pozorem opłat za śmieci? No wydaje sobie uchwałę, na mocy której podnosi to, czyli klasyczny socjalizm, że o cenie nie decyduje umowa między, prawda, sprzedawcą a kupującym, tylko o cenie decyduje urzędnik. No przecież każda gmina, każda biurokracja, każde państwo chce zawsze mieć więcej pieniędzy, więc będzie sobie to podnosić w nieskończoność i za chwilę zobaczycie Państwo właśnie kolejne rosnące ceny śmieci. I to jest spirala, która będzie trwała w nieskończoność, bo ja znam wiele przykładów właśnie jakichś gminnych uchwał, które podwyższały ceny, a nie jest mi znana żadna, która by obniżała ceny. Także to jest podwyżka nie chwilowa, tylko podwyżka docelowa, potem będzie kolejna, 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 kolejna i tak dalej i będziemy za te śmieci płacić tak samo, jak będziemy płacić teraz za prąd. Ale można sobie zadać pytanie, proszę Państwa, po jaką cholerę oni wprowadzili ten przepis? Po co w ogóle do diabła wprowadzano kontrolę samorządów nad, czy nawet nie kontrolę, tylko jakby no władztwo samorządów nad wywozem śmieci? Przecież jest to kompletnie bez sensu, zarówno z punktu widzenia logiki jakby komfortu naszego życia, jak i z punktu widzenia ekonomii, jak i z punktu widzenia funkcjonowania państwa. No właśnie. I tu dochodzimy do sedna sprawy. Otóż śmieci stają się powoli kolejnym obszarem inwigilacji człowieka. Dlaczego? Dlatego, że już pojawiają się pomysły, w jednej z gmin wielkopolskich nawet parę lat temu to wprowadzono, żeby wszystkie towary, które trafiają do koszów na śmieci, miały kody. Kody już mają niektóre, ale chodzi, precyzyjniej się wyrażę, żeby śmieci trzeba było wrzucać do worków oznaczonych kodami. Prawda? Że ja nie mogę sobie pójść i wyrzucić na przykład 5 puszek po piwie do śmietnika, tylko muszę te 5 puszek po piwie razem z czymś tam jeszcze zapakować do worka, który ma QR kod, czy jakiś inny kod dany przez tą firmę i dopiero wtedy mogę je wyrzucić. A ciężarówka, śmieciarka, która przyjedzie odebrać, to jej pracownik będzie skanował taki kod, podobnie jak teraz skanuje się obecne QR kody i W związku z tym będzie wiedział, co ja wyrzucam. Prawda? No bo ja jak mam dostać taki homologowany worek na śmieci z kodem, no to ten kod będzie przypisany do mnie. Prawda? I analogicznie potem ktoś, kto ten kod będzie czytał, będzie widział, jaka jest zawartość, czyli będzie widział, co ja wyrzucam. Potworna inwigilacja człowieka. I po co Państwu taka wiedza? No po to, żeby znowu nas jeszcze bardziej tłamsić, inwigilować, żeby nam odbierać wolność. No bo jeżeli te kody kreskowe na workach i obowiązkowe worki zostaną wprowadzone, to oczywiście firma, która odbiera śmieci, będzie je potem rozczytywać, skanować, będzie wiedzieć, kto co wyrzucał. No, na przykład to jest bardzo proste, prawda? No, śmieciarka wiezie gdzieś tam do jakiejś sortowni worek, ten worek trafia na taśmę, na taśmie jest skaner, skaner, prawda, odczytuje kod i potem wszystko liczy, więc maszyna, więc do systemu trafiają informacje o tym, co ja wyrzucam. No ale przecież na tym się nie skończy, bo natychmiast kolejną konsekwencją tego będzie to, że te dane będą w jakiś tam sposób przetwarzane, analizowane. No i doprowadzi to do rozmaitych, będzie to pretekst do rozmaitych działań znowu wchodzących w nasze życie, pod pretekstem oczywiście robienia nam dobrze, a no, powodem tego będą dane, które sobie wielki brat rozczyta z naszych śmieci. No weźmy taki przykład. Wyobraźcie sobie Państwo, że na przykład rodzi mi się dziecko, albo kończę urządzać mieszkanie i zapraszam swoich bliskich na parapetówkę z tej okazji. Przychodzi do mnie, no, dajmy na to 20 osób. Ja z każdą z tych osób chcę wypić na przykład piwo, albo koniak, albo whisky, no nieważne, więc zaopatruję się w większą ilość alkoholu. No i co robię potem? No wyrzucam ten alkohol do worka, który ma specjalny kod. No potem ten worek w sortowni, prawda, trafia tam na taśmę, zanim trafi do utylizacji, no i dane, że Leszek Szymowski tego i tego dnia wyrzucił, prawda, większą ilość tam butelek po piwie, butelek po winie, puszek po piwie, etc., etc. Taka dana może się gdzieś tam zachować, algorytm może ją wychwycić i przesłać informację do jakiegoś nieszczęsnego urzędu zajmującego się, no nie wiem, dobrem rodziny, dobrem człowieka, dobrem kobiety, dobrem mężczyzny, czy dobrem kogokolwiek innego. Taki urzędnik spojrzy i sobie pomyśli, o, no to teraz Szymowskiego trzeba zapytać, dlaczego on ma tutaj taką dużą ilość alkoholu, prawda? Może pijany, może bije żonę. Trzeba cały aparat biurokratyczny uruchomić przeciwko temu. Ja już pomijam, że to jest upokarzające, żeby chodzić i się tłumaczyć państwowej biurokracji, dlaczego się, co się ma w swoich śmieciach.
Prawda? Jak to jest potworne upokorzenie dla wolnego człowieka. Ale w tą stronę to właśnie prowadzi. Afera śmieciowa ma na celu zwiększenie w sposób straszliwy stopnia inwigilacji nas. Mam nadzieję, że ten system się rozleci, zanim do tego dojdzie, czego sobie i Państwu serdecznie życzę. Dziękuję serdecznie.